Drogi artysto z mojego miasta, które miastem miłosierdzia jest zwane. 30 lat minęło, jak wyjechałam za chlebem w nieznane. Dziś chodzę po cudzych ulicach, a serce płacze jak serce Mickiewicza, który ze łzami pisze o stracie, a ja dziś myślę tak samo, jak tam w ojczyźnie pożywacie. Kiedyś było całkiem inaczej, więcej ciepła, pomocy na co dzień, a dziś świat zwariowany, nurza się w kłótni i niezgodzie. Wieści płyną falami internetu, polski orzeł koronę odzyskał, świadomości więcej przybyło, tylko Polska, co sercem jest Europy, znów przechodzi metamorfozę, jakiej w sercach ludzi dobrej woli nie było. Wasze dusze, artyści kochani, wciąż ukazują to piękno, które dziś jest bezczeszczone i dane niegodnym rękom, po prostu niszczone. Pozdrowienia dla was ze świata ślę ja, biedna poetka. Ukochałam częstochowskie rymy i każdy skrawek błękitu polskiego nieba. Wiem, że tam jest ziemia praojców i kochać ją trzeba. Autor Halina Sawicka.
Miałem sen, piękny sen, śnił mi się rodzinny dom, ciepły piec, duży stół i pachnący na nim chleb. Miałem sen, piękny sen, a w nim, mamo, twoje ręce kroją chleb, dają znak, żebym wrócił jak najprędzej. A ja tam, mamo, tam, gdzie już bliżej niźli dalej, zanim sen minie ten, jeszcze, mamo, mleka nalej, jeszcze raz przytul mnie i serdeczną daj przestrogę, zanim dzień spłoszy sen. Pójdę, mamo, w dalszą drogę. Łaga, ciege, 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 ciege.
Łaga czyga, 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 czyga. Łaga czyga, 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 czyga. Łaga czyga, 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 czyga. Śniłem sen, piękny sen, miałem w nim tak mało lat, barwny sen, dobry sen, a w nim mój dziecięcy świat. Stary dom w sadzie stał, dach się tulił do jabłoni, byłaś ty, mamo, tam. I pytałaś, synu, dokąd gonisz? A ja tam, mamo, tam, gdzie już bliżej niźli dalej, zanim sen minie ten, jeszcze, mamo, mleka nalej, jeszcze raz przytul mnie i serdeczną daj przestrogę, zanim dzień spłoszy sen. Pójdę, mamo, w dalszą drogę. Łaga, czyga, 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 czyga. Łaga, czyga, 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 czyga. Łaga, czyga, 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 czyga. Łaga, czyga, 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 czyga. A ja tam, mamo, tam, gdzie już bliżej niźli dalej, zanim sen minie ten, jeszcze, mamo, mleka nalej, jeszcze raz przytul mnie i serdeczną daj przestrogę, zanim dzień spłoszy sen. Pójdę, mamo, w dalszą drogę. Pójdę, mamo, w dalszą drogę. Pójdę, mamo, w dalszą drogę.